Drodzy, Lamer z tej strony, dalszy ciąg polowań na fajne karty. Wpadły jakieś już nowe dla mnie limitki. Karty z albumu również, także jest ekstra. Przypominam tylko, że tutaj powtórki nie są na wymianę, a będę je sprzedawał, żeby sobie troszkę pieniążków odzyskać. Przed Champions League jest to konieczność. Nadwyrężyłem ostatnio domowy budżet, no i co zrobić? Jak trzeba, to trzeba. Ok, więc musimy najpierw to rozmontować, bo tutaj mamy tą sławetną taśmę. No i właśnie mi zaczęło migać. Nienawidzę mojej kamery. Dobra, no to szybciutko. To tyle będzie, jeżeli chodzi o dzisiejsze nagrywanie. Uwielbiam moją kamerę. Dwa razy Iniesta, Drogba oraz Falcao, a jeżeli chodzi o saszetkę, postaram się nie miauczyć, tylko wam pokażę od razu. Paul Pogba. Już mi raz wpadł. Jest to oczywiście powtórka, więc śmigamy z saszetkami. Zobaczymy, czy... Oczywiście nie uda mi się tego otworzyć, bo nie wiem, klej już chyba postanowił, że nie będzie się bawił we współpracę. Biglia, Podolski, Chamberlain, Rui Patricio Benaglio i mamy pierwszego fansika João Moutinho. Fajna powtórka, ale powtórka. W drugiej saszetce co mamy ciekawego? Fajnie by było, jakby jakieś logo się pokazało. Mam tutaj jeszcze całkiem dużo braków. Palacio, Zuniga, Enyeama, Denisow, Osvaldo i o proszę, oje! Star Player John Obi Mikel, nie mam tej karty, jest! To jest chyba jeden z 5 star playerów, którego jeszcze nie miałem. W tle słyszycie dziecko sąsiada. Zostawiam sobie okno otwarte, także mój błąd, nie pierwszy i nie ostatni. Przejdźmy nad tym do porządku dziennego. Mamy Fernandeza, Alderweirelda, Joe Harta, Ukide, Ciolisa i eksperta Xabiego Alonso. Oczywiście jest to powtórka. No i mamy jeszcze jedną saszetkę. Ciekawe, czy zdążę. Jest to fraza, którą zdecydowanie zbyt często powtarzam. W ten sposób. I mamy tak.
Chidju, Ayovi, Lugano, Giroud. Tak! I One to Watch Joel Matip, też go nie mam. Fantastyczne karty wpadają, jak już wpadają w tych saszetkach. Świetnie, to nie jest powtórka, to jest mój brak i tak! Logo Urugwaju, kurde! Nie będę się wydzierał, bo rodziny nie chcę straszyć, zwłaszcza najmłodszego potomka, ale tej karty też nie mam. Świetnie! Po prostu wspaniałe łowy. Wprawdzie limitka jest powtórką, ale jest tutaj Star Player, logo i jeszcze One to Watch. No po prostu elegancko. Jeżeli ktoś jest zainteresowany powtórkami, zapraszam do linków pod spodem. Natomiast ja idę szybciutko moje braki powkładać do albumu. Trzymajcie się wszyscy do następnego fantastycznego unboxinga. Mam jeszcze troszkę tych blisterków. Jak widzicie, karty wpadają świetne. Trzymajcie się, pa!